Cześć i czołem, dzień dobry. Tym razem odwiedził mnie Land Rover Defender i to Defender w takiej chyba najbardziej ostentacyjnej wersji. Cóż to znaczy? Tutaj mamy do czynienia z najdłuższą odmianą Defendera, czyli tak zwaną 130. Auto mierzy 5 metrów 36 cm długości. Jeśli chodzi o wysokość, to ta wysokość także jest imponująca i w przypadku maksymalnego podniesienia samochodu, ponieważ mamy tutaj seryjne pneumatyczne zawieszenie, wysokość Defendera przekroczy 2 metry. Jeśli auto maksymalnie opuścimy, ta wysokość również będzie imponująca, ponieważ przekroczy 1,90 m, także podczas wjazdu do jakiegoś nieznanego garażu podziemnego będziecie musieli być czujni. Poza tym w tym samochodzie wszystko jest olbrzymie. Zobaczcie na felgi. 22 cale ma ta felga. Zobaczcie tutaj z przodu na zacisk hamulcowy, na tarcze hamulcowe. Wszystko jest ogromne, a jakby tego było mało, ten egzemplarz ma pod maską największy silnik, jaki może pracować pod maską Defendera. Jak widzicie po dość dyskretnym oznaczeniu jest tutaj V8. V8 rozpoznacie także po dwóch podwójnych końcówkach układu wydechowego. Zobaczcie, to jest charakterystyczny element dla Defendera z silnikiem V8. No, kawał skurczybyka, jeśli chodzi o gabaryty zewnętrzne. Pokażę Wam jeszcze jedną ciekawostkę. Tutaj mamy progi, które się wysuwają, jeśli wchodzimy do auta i chowają, jeśli do tego auta już weszliśmy. Proszę bardzo, już Wam pokazuję. O, tak to wygląda. No, imponujący samochód. Zobaczmy tę wspomnianą V8 z bliska. Potężny silnik, słuchajcie. 5 litrów pojemności, wspomniane 8 cylindrów w układzie V, kompresor, 500 koni mechanicznych mocy, 610 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Oczywiście mamy tutaj stały napęd na 4 koła, oczywiście mamy tutaj automatyczną skrzynię biegów i ten silnik sprawia, że ten kolos na kołach rozpędza się do pierwszej setki w czasie 5,7 sekundy. Nie wiem jednak, czy większego wrażenia nie robi jeszcze prędkość maksymalna, ponieważ tym klocem możecie poruszać się z zawrotną prędkością 240 km na godzinę. No i słuchajcie, jak ta V8 brzmi. Zresztą posłuchajcie sami.
Jazda za kierownicą długiego Defendera z silnikiem V8 jest dość specyficznym doznaniem. Z jednej strony siedzimy bardzo wysoko, patrzymy na wszystkich z góry, patrzymy na wszystkich po królewsku. Czujemy także, że pod prawą stopą mamy solidny zapas koni mechanicznych i newtonometrów, ale czujemy także gabaryty tego samochodu. Czujemy, że jest to kawał auta i że tam za sobą mamy jeszcze jakieś 4 metry ciężkiej blachy. Okej, jest tutaj wygodnie, jest tutaj komfortowo, jest bardzo dynamicznie, ale uczucie, powtórzę, jest dość specyficzne. Nie wiem, czy fajne, specyficzne. Po prostu wspomnę jeszcze o spalaniu, bo być może kogoś to interesuje. Jeśli będziecie jeździli bardzo spokojnie, no to zmieścicie się w 15 litrach na 100 km. Jeśli będziecie jeździli normalnie, no to tutaj średnie spalanie podskoczy do około 17 litrów na 100 km, a jeśli nie będziecie jeździli normalnie i będziecie korzystali z potencjału tej V8, no to 20 plus na setkę będzie czymś oczywistym. Tak prezentuje się Defender z pozycji kierowcy i powiem Wam, że ten samochód ma niesamowity i niepowtarzalny klimat. Siedząc za kierownicą tego auta, jadąc tym samochodem, czujecie się tak, jakbyście jechali jakimś pancernym wozem, który zniesie wszystko, który po prostu pokona każdą drogę, nieważne jaka ta droga będzie. Wrażenie solidności jest tutaj ponadprzeciętne, słuchajcie, jakość materiałów absolutnie topowa. Tutaj mamy skórę, mamy kierownicę wykończoną alkantarą, mamy skórzane fotele i to nie jest jakaś taka tania ekoskóra, to naprawdę robi takie wrażenie jak skóra z aut z lat 90., oczywiście biorąc pod uwagę najlepsze egzemplarze z tamtego rocznika. Defender, podkreślę jeszcze jedną rzecz, że nowy Defender nie jest takim siermiężnym traktorem, jakim był jego poprzednik. Nowy Defender to jest już luksusowy SUV i nie boję się tego określenia. Ok, jest to luksusowy SUV z genami terenówki, chociaż we wnętrzu mamy kilka takich fajnych akcentów nawiązujących do poprzednika. Zobaczcie, jak chociażby te nieosłonięte tutaj śruby. Takie same nieosłonięte śruby są tutaj. Pokażę Wam jeszcze system multimedialny znany z innych Land Roverów, z innych Jaguarów. Bardzo czytelny, sprawnie, szybko działający, obsługujący oczywiście wszystkie standardy smartfonowe i to bez przewodu. Natomiast ten system ma dość rozbudowane menu, także warto poświęcić chwilę na postoju, żeby się zapoznać ze wszystkimi opcjami tego systemu. Poniżej mamy fizyczny panel klimatyzacji, bardzo prosty, bardzo czytelny, no taki, jaki być powinien. Natomiast ten panel klimatyzacji potrafi się zmienić w panel do obsługi trybów jazdy. Wystarczy, że wcisnę ten przycisk i tym pokrętłem, którym zmieniałem przed chwilą temperaturę, mogę, zobaczcie, wybierać spośród kilku trybów jazdy, a ten samochód ma naprawdę całą masę tych trybów jazdy dostosowanych do konkretnego terenu. Jest nawet tryb dynamiczny, jakby ktoś chciał wykorzystać cały potencjał tego silnika V8. Tutaj mamy także przyciski do regulacji pneumatycznego zawieszenia. Możemy to auto podnieść, możemy to auto opuścić, możemy je opuścić maksymalnie i zblokować, jeśli nie chcemy, żeby nam się ten samochód podniósł w garażu i zahaczył na przykład o jakąś lampę. Pokażę Wam jeszcze wirtualne zegary, czytelne, klasyczne. Mają oczywiście kilka różnych trybów pracy, jeśli chodzi o wyświetlenia, ale ja jestem zwolennikiem takiego najbardziej klasycznego i czytelnego trybu. Jeśli chodzi o takie walory multimedialne, że tak to nazwę, pokażę Wam jeszcze jedną Ciekawostkę, a mianowicie zobaczcie, tutaj mamy cyfrowe lusterko i to jest akurat topowy gadżet w tym samochodzie, ponieważ jeśli przełączę na tryb takiego normalnego lusterka, to zobaczcie, tam nie za wiele przez te zagłówki, jeszcze przez koło na klapie bagażnika widać, więc to akurat rozwiązanie takiego cyfrowego lusterka w tym samochodzie jest totalnym must have, jest rozwiązaniem totalnie trafionym. Jeśli chodzi o walory praktyczne przedniej części kabiny, mamy obszerne kieszenie w drzwiach, mamy dwa cup holdery, tutaj mamy półeczkę z ładowarką indukcyjną, jest duży schowek w podłokietniku, ten schowek jest dodatkowo chłodzony. Mamy tutaj taką półeczkę, jest jedno złącze USB-C, tutaj mamy dwa złącza USB, jedno A, drugie C, mamy jeszcze złącze 12-woltowe, no i tu jest taki też dość obszerny schowek. Także tak to wygląda z pozycji kierowcy. Klimat 10 na 10. Zobaczmy, jak jest z miejscem z tyłu. Tutaj jest praktyczna rączka, która ułatwia wskakiwanie do tego samochodu. Fotel kierowcy tradycyjnie ustawiony pod gościa o wzroście 180 cm i na nogi, na kolana mam naprawdę ogrom przestrzeni, chociaż ta przestrzeń zależy od tego, jak bardzo wyreguluję sobie tutaj tę kanapę, ponieważ ta kanapa jest regulowana wzdłużnie, jeśli chodzi o siedzisko, proszę bardzo, ma także regulowany kąt pochylenia oparcia. Jeśli chodzi o udogodnienia, to jest tutaj płaska podłoga, mamy dwie strefy klimatyzacji, mamy także dwa złącza USB typu C, fotele, te skrajne siedziska są wentylowane i podgrzewane, także klasa sama w sobie. No i jest jeszcze wysuwany podłokietnik z dwoma cup holderami. Także można tutaj podróżować na naprawdę dużych dystansach w królewskich warunkach. Długi Defender występuje w wersji 5-, 7 lub 8-osobowej. Tutaj mam do czynienia z tą najbardziej pakowną odmianą, czyli 8-osobową, która w drugim rzędzie ma 3-osobową kanapę. Wersja 7-osobowa w drugim rzędzie ma dwa niezależne fotele. Tak czy siak, wskoczę teraz do trzeciego rzędu siedzeń, żeby sprawdzić, jak tutaj wygląda sytuacja z wolną przestrzenią i z komfortem podróży. Ok, siedzę, opuszczam fotel. No i słuchajcie, jest zaskakująco dobrze. Tutaj mam naprawdę sporo miejsca na kolana, a z tego co zauważyłem, to ta kanapa przede mną nie jest jakoś turbo maksymalnie odsunięta do przodu, więc osoby na niej także będą podróżowały komfortowo. No może czuję się tutaj troszeczkę klaustrofobicznie, bo jest dość ciemno, są małe okienka, ale jeśli chodzi o samą ilość miejsca, to naprawdę jest przyzwoicie. Dodatkowo mam tutaj cup holder i mogę sobie jeszcze podgrzać siedzisko. Klasa! Zajrzyjmy teraz do bagażnika Defendera, a klapa w Defenderze otwiera się jak w rasowej terenówce, czyli na bok, chociaż moim zdaniem jest to turbo niepraktyczne rozwiązanie, bo wystarczy, że za Wami stanie jakiś samochód i już tej klapy nie otworzycie, albo Wy, jeśli zaparkujecie blisko ściany, także nie otworzycie tej klapy. Tak czy siak bagażnik, jak i samo auto jest tutaj naprawdę imponujący. Teraz mam rozłożony ostatni, trzeci rząd siedzeń i ten kufer ok, może nie robi najlepszego wrażenia, ale wystarczy, że złożymy te fotele. Zobaczcie, raz, Dwa. No i przestrzeń bagażowa jest naprawdę tutaj olbrzymia i nie chodzi o cyferki, ponieważ Anglicy podają pojemność w litrach mierzoną do dachu, więc to nie będzie do końca miarodajne porównanie, jeśli chodzi o europejską inną konkurencję, ale uwierzcie mi, tutaj naprawdę tej przestrzeni Wam nie zabraknie. Dodatkowo z tyłu mamy haczyki, jeden z tej strony, drugi z tej strony, mamy nawet złącze 230 V, także turbo praktyczne i turbo przestronne auto.
Przyznam Wam szczerze, że dość długo myślałem nad podsumowaniem tego samochodu, nad podsumowaniem tego testu i wiecie co, i nadal myślę. Dla mnie długi Defender z silnikiem V8 jest autem pozbawionym jakiegokolwiek sensu i żebyście mnie dobrze zrozumieli, krótszego Defendera z dieslem uwielbiam. Tamto auto jest w miarę racjonalne, w miarę rozsądne i bardziej praktyczne od tej dłuższej wersji w takim codziennym użytkowaniu. Klimat ma dokładnie taki sam, niepowtarzalny, a długi Defender z V8, no słuchajcie, to już jest fanaberia, chyba że kupiliście już sobie w życiu wszystko, macie absolutnie wszystko, macie luźne ponad 800 tysięcy złotych i jedyne, czego Wam do szczęścia potrzeba, to jest właśnie taki długi Defender z V8. Także proszę bardzo, możecie go sobie kupić, o, jeśli macie tylko takie pieniądze i macie taką zachciankę. Z drugiej strony właśnie taka wersja Defendera, czyli długi Defender z V8, pokazuje dobitnie, że angielskie poczucie humoru jest <laughs> naprawdę bardzo specyficzne.